Przyjechaliśmy do kasyna. Mamy ze sobą 1000 <laughs> milion dolarów.
Ta, milion dolarów.
Ale wyjedziemy z milionem.
A wyjdziemy
Dawaj.
Czy z długiem.
stamtąd na minus 2 miliony.
No, dawaj to.
Dobra.
To cię spróbuję. No.
To chodź, Maciek, wiesz, tu, o i tam, i tu.
Tam siedzą rekiny finansjery.
No. Ale teraz tu coś widać? W tym?
No wiesz, no widać.
No. Jego lepsze. Teraz ja mogę podkręcić was dwóch.
No tak widać, ale to...
Podkręcić, tak? Bo Maciek, ty to jesteś rekin finansjery bardziej niż my.
Zatrzymaj się, się kręci.
<laughs>
Ale to też taki, że to...
A jak? No, a tam z tyłu jest wielki...
No on tak jakby tu blisko oświetlał, a dalej
Tak, a dalej nie.
Maciek, jak to się nazywa to z tyłu?
Brown.
Crown... No dobra. I tu na górze. No i co?
Dużo budynków tam jest.
Ale to zestaw to.
To jest kasyno. Ale to jest największe kasyno w Perth, tak? Największe.
A to chyba jedyne.
A tutaj siedzą osoby, które już wyszły z kasyna.
To chyba jedyne kasyno.
Wyszły z kasyna dwie.
A co ty myślisz, że tu 50 kasyn tu jest?
No nie wiem, to co, już koniec, tak?
Nie, wątpię.
No. Ale rzeczywiście tu ładnie. No to wyłączać?
Tak.